Ciekawe, kogo kucharek wywozi na taczce.
Puchar, to jakoś masz tu sesję teraz, to ty przynajmniej tak siebie.
Jarek, wystarczy? To z tą siekierą to
Andy zagląda do dziurki i zobacz.
Tego nie wystarczy.
Jeszcze takie na rozpałkę, trochę drobniejsze, żeby było.
Nie nawołujemy za bardzo.
Czemu? Tą siekierą?
Tu zbieramy drewienko
Nie no, ale delikatnie.
Ale jaką
na kociołek.
Musimy sobie dać radę, bo nie ma innej. Chyba weź te drobne, nie takie grube, bo jest gorzej. To te drobne, na pół, na cztery, na
A nie macie ostrzałki?
Nie.
To na kamieniu trzeba.
Kamień. To była bożka.
Andy, odwróć się, pokaż się. O, a tu zaraz zobaczymy, co tutaj.
Delikatnie.
O, ale mięsa.
Drzewo, wiesz, jak jest suche?
Wczoraj sobie dać To i dzisiaj sobie dasz radę.
Się przydało mu jeszcze
Wybieraj sobie tego, co całego zostać. Weź sobie takie bez sęku, to lepiej lepiej.
A tu siedzi mlaskająca załoga. Proszę, wszyscy mlaskają.
Nie mlaskamy.
Jak nie powiecie mi, że nie chcecie jeść.
Ale nie mów, że mlaskanie ci
O, Ten facet tylko on spokojny jest i zimnym lechem się zajmuje. Ten tak samo. Zimny lech dzisiaj rządzi. Niech żyją Kaczyńscy. <laughs>